Dobry wieczór. Teraz puszczam Ciebie, jesteś na wizji. Trochę rozmyty, ale jesteś. <laughs> Możesz się przywitać.
Dobry wieczór. Witam.
Dobra, no to cześć. Ja w tym tygodniu przeczytałem trzy książki, ale tylko omówię jedną. To jest nowa książka Alberta Stähli pod tytułem Inka Government, Eine Elite verwaltet ihre Welt, czyli Elita zarządza swoim światem. Książka całkiem ciekawa, powiem szczerze. Albert Stähli to jest taki profesor z zarządzania z Zurichu i on zajmuje się między innymi też kulturami takimi dawnymi.
Mm.
No nie chrup, nie wiem, co tam robisz. <laughs> Słuchajcie, dobra. W każdym razie koleś zajmuje się tymi starymi kulturami i próbuje wziąć z nich przykład i jakby przedstawić, czego moglibyśmy się od nich nauczyć.
Mhm.
No, to jest jego druga książka nieznana. Pierwsza jest o Majach, a to w następnym tygodniu będę opowiadał o Majach, o Inkach. I zaczyna się od, właśnie mogę pokazać, jak wygląda okładka, dokładnie.
Okładka.
Okładka wygląda tak, szanowni państwo. No dobra, wystarczy, nie? Wszyscy to obejrzeli. Książka całkiem, <clears throat> mam nadzieję, że dam radę. Dałem radę? Nie dałem rady. Nie wiem, jak tutaj wrócić. Okay.
Wrócić musisz. O, jesteś.
Książka całkiem ciekawa. No jestem. Książka ciekawa, zaczyna się od historii. No, głównie od tego, że historia Inków została trochę przekłamana przez Hiszpanów i z perspektywy Hiszpanów, którzy ich tam pobijali i dobijali tak naprawdę.
Mhm.
I z punktu widzenia właśnie takiego strasznego katolicyzmu jest przekazana historia Inków. Dopiero teraz nowoczesne, nowe jakieś badania trochę zmieniają obraz tych Inków. Całkiem ciekawa historia. Zaczyna się mniej więcej w XIII wieku naszej ery do XVI wieku naszej ery, czyli kiedy Hiszpanie ich tam powybijali. Cywilizacja na dość dużym <coughs> poziomie. Wybudowali 40 tysięcy kilometrów dróg. Dla porównania, przed chwilą jak ciebie nie było, to sobie wszedłem i zobaczyłem, ile mamy w Polsce dróg.
No.
I razem dróg ekspresowych mamy tylko 5500.
No. No, na ekspresowych. A oni jakie te drogi budowali?
A, no.
To nie było taka utwardzane były te ich drogi.
No dobra, no nie mieli ekspresowych, no ale
No.
tak. O których wojska mogły przejść.
No.
No, a powierzchnia jest 950 tysięcy, czyli 3 razy tyle powierzchnia Polski.
Mhm.
No mimo <coughs> wszystko, no dość sporo jest.
No.
<coughs> Nawet w porównaniu do obecnej Polski. Ale dobra, to nieważne. W każdym razie no, powierzchnia 950 tysięcy kilometrów, obecne Peru, Boliwia, Chile, Ekwador, Kolumbia. Całkiem bardzo zaawansowana architektura z tymi znanymi nam Machu Picchu, Cusco, tarasowymi budowlami.
Mhm.
Znaczy tarasy to głównie no, rolnictwo, bardzo zaawansowane rolnictwo. Nie mamy, nawet z tego co koleś pisze, to nie mamy, nawet nie możemy się w sumie do dzisiaj nie osiągnęliśmy takiego poziomu rolnictwa, jak oni mieli wtedy, w sensie produktywności.
Mhm.
To tam jeszcze opowiem właśnie w sumie głównie o nauce, to się na tym skupia, całkiem ciekawy system mieli, ale wyobraź sobie, że do takiej, jak to powiedzieć, no tak się wyspecjalizowali właśnie w rolnictwie, że nikt nie chodził głodny. W porównaniu do tamtejszej Europy, no to było dużo, dużo lepiej było u nich.
No. Mhm.
Wyspecjalizowali się właśnie głównie w różnych gatunkach roślin. Każdy gatunek rośliny na odpowiedni klimat, na odpowiednie miejsce i tak dalej. Czyli mieli no glebę, mieli 3,5 tysiąca różnych rodzajów kartofli, podczas gdy w Stanach w tej chwili jest chyba 70 albo 90 rodzajów uprawianych.
Glebę, no. Mhm. Mhm.
No wtedy było 3,5 tysiąca samych tylko kartofli, plus do tego jeszcze kukurydza główne, quinoa i koka to takie główne ich pożywienie.
Mhm.
No, używali też zwierząt, lamy, kaczki, jakieś alpakasy.
Hodowali.
Tak, hodowali, no sorry, nie uprawiali.
No, hodowali. No, używali powiedzmy.
<laughs> Hodowali, tak. No, używali też do jedzenia albo jako siły roboczej.
Kaczki przede wszystkim, no.
Tak.
Kaczkami rozsiewali nawóz nad polami.
Do ciągnięcia wozów bojowych.
Spryskiwali. <laughs> A do wozów bojowych.
A tak, a żebyś wiedział, bo <coughs> używali nawozów naturalnych i nawet było pod karą śmierci chyba zabicie jakiegoś tam ptaszka na jakichś wyspach. Nie zapisałem sobie, jak się nazywały te ptaki, ale mieli jakieś wyspy, gdzie strasznie dużo było tych ptaków i no, mówiąc kolokwialnie srały tam, więc zbierali te główienka i rozsypywali po polach i to użyźniali tym.
Mhm.
Plus do tego naturalny nawóz ludzki był bardzo ceniony. Jako bardzo ważne.
No, to o tasiemcu jeszcze nie wiedzieli wtedy. Tasiemca jeszcze nie było na tym etapie ewolucji.
Wiesz co? <laughs> Może było, bo dożywali chyba 60 lat, 60 tam, ale no nie wiem. Ale mieli za to dużo, dużo tych kartofli rosło im bardzo dobrze na tym.
No,
No, plus do tego się zdziwiłem, medycyna bardzo zaawansowana. Przeprowadzali trepanację czaszki, mieli taki trochę socjalistyczny system ogólnie był. Czyli najważniejsze, że wszyscy mają co jeść. Tak, bo no, zabierali jednym, znaczy zabierali. Każdy dostawał trochę tam ziemi i musiał oddawać z tego. Ale jak na przykład przychodziła susza, to dostawał i cokolwiek potrzebował, to też mu dawano. Ale wracając do medycyny, no to taki prawie że współczesny rodzaj medycyny mieli.
Mhm.
Podział na takich lekarzy, powiedzmy, domowych, rodzinnych.
Specjalizacje.
Tak, bardzo dużo specjalizacji. Trepanacje, z tego co tam pisał ten Albert Stähli, to większość się udawała, że ludzie przeżywali. No to naprawdę niezłe. Potem no, rozwinęli też coś w rodzaju pisma, znaczy do dzisiaj tego nie da się, powiedzmy, że naukowcy jeszcze się nad tym kłócą, czy to na pewno było pismo, czy nie. No ale to znaczy takie no, węzełkowe, te kipu się to nazywało.
Mhm.
Na pewno to tam jakieś mnemotechniczne metody używano do tego.
No, no, no.
Też to kapu to są ich takie motywy, te takie trójkąty, kwadraty i tak dalej. To jeśli chodzi tak ogólnie o nich. Organizacja, no to już wspomniałem, że jakby główną zasadą jest to, że wszyscy mają być najedzeni. I właśnie całkiem, <coughs> całkiem dobrze to rozwiązane było właśnie, że ci farmerzy dostawali tam trochę, czy normalni tam chłopi dostawali ziemię, więcej niż tak naprawdę potrzeba i musieli oddawać część tych swoich plonów.
Mhm.
Ale też jeśli potrzebowali narzędzia, bo specjalizacja była dość duża, jeżeli potrzebowali narzędzia, to je dostawali, bo Inkowie nie znali pieniądza.
No, czyli barter, wszystko, no.
Czyli po prostu zamawiałeś sobie, nie wiem, kosę czy coś tam. Tak, wszystko w barterze, dokładnie.
No ale u kogo to zamawiałeś? Barter, normalnie za coś tam.
No, w centralnym państwie, tak.
Tak.
Bo państwo było bardzo scentralizowane. Dzięki tych swoim kipu, tym węzełkom.
Komuna taka trochę.
Proszę, proszę?
Trochę komuna.
Tak, taka komuna dosyć, no. No, można tak powiedzieć. Bardzo scentralizowana zresztą, ale dość efektywna.
Mhm.
I wszystko mierzyli. Tych swoich kipów, tych węzełkach, to tam mierzyli wszystko. Ile kto ma, nie wiem, nawet garnków w danej wiosce, ile ludzi i tak dalej. Czyli nawet się zdziwiłem, że tak zaawansowana jest tutaj.
No. No taka komuna, która działała faktycznie, no bo tak zazwyczaj to są jakieś tam zawsze nadużycia.
No,
Nie? A tutaj musiało to faktycznie działać.
No, tutaj, a no ciekawe właśnie, bo a propos właśnie tych, proszę?
Uczciwość jeszcze była takim pojęciem wtedy. Może nie znali pojęcia nieuczciwości,
No, to dojdę do tego jeszcze właśnie, to, no dojdę do tego, bo mieli na to sposoby też.
nadużycia. No, a, no słucham, słucham. Aha, no.
No właśnie ta statystyka, to zarządzanie. Ciekawym metodą było właśnie a propos tej nieuczciwości to to, że wszystkie miasta <coughs> miały jakby dwóch władców głównie. Dwóch albo czterech. Czy miasteczka, czy wsie były podzielone na dwie części zawsze. Albo górną i dolną, albo prawą i lewą. Jedna powiedzmy była taka ważniejsza, druga mniej ważna, ale nie było takiej całkowitej władzy, czyli musieli, jakby kontrolowali się nawzajemnie.
Mhm.
Jeden był taki trochę niższego stopnia, ale mimo wszystko ten wyższego stopnia nie mógł też, no zarządzał tylko połową miasta, nie całym miastem.
No. Mhm.
Co ciekawe, <clears throat> kobiety, co prawda nie wszystkie, ale też miały dostęp do szkoły. Więc zdarzało się też, że coś tam miało jakieś wyższe funkcje. No, taki system emerytalny był też tam dość zaawansowany. Czyli ogólnie tak, dzieci do piątego roku życia były wolne od pracy, <laughs> wyobraź sobie.
Mhm.
Przez pierwsze 5 lat nie musiały pracować,
No.
a potem do roboty. Ale tak powiedzmy, że z rodzicami się no, <laughs> do 50, <coughs> po 50 już ci starsi pracowali tylko powiedzmy to, co tam umieli, czy już nie byli tak, nie musieli już tak ciężko pracować, a po 60, co się rzadko zdarzało, już nie musieli chodzić do pracy.
I dobrze. Mhm. Mhm.
Przy czym coś chorzy, inwalidzi i umysłowo chorzy też byli utrzymywani przez tą społeczność.
Strukturę państwową, no.
Tak, no. <coughs> Był, tak, język był, że było bardzo dużo języków, ale oficjalnym językiem była quechua, więc te wszystkie takie oficjalne jakby dokumenty były w tym jednym języku, co pozwalało właśnie to utrzymanie tej centralizacji i takiej unifikacji.
Mhm.
Bardzo ważna rzecz, następny punkt to nauka.
Mhm. No.
I co ciekawe, bo to takie elitarne jest społeczeństwo, czyli jest jakaś elita na samym szczycie, która rządzi tam resztą, ale <clears throat> oni mieli bardzo dużą odpowiedzialność, jakby oni się specjalizowali w tym zarządzaniu, w tych statystykach, w tym wszystkim, no jak tym wszystkim zarządzać.
No.
I co ciekawe, do tej u Inków nie należało się tylko przez to, że się urodziłeś, powiedzmy w tym jako słoneczny, nie wiem, jako Inka, tam syn słońca, tylko trzeba było się jeszcze wykazać.
Mhm. No.
I oni chodzili do szkoły i musieli skończyć egzamin. Jak nie zdali egzaminu, no to nie byli Inka.
No. Aha. A co wtedy byli?
A powiem Ci, że to, no to nie wiem, spadali poniżej, piętro niżej. Nie mieli tych swoich funkcji.
Aha, aha, aha. No rozumiem.
Także to było dość ciekawe i dość, powiem Ci, że te egzaminy były dość trudne, bo cała szkoła, to takie jakby ich uniwersytety, to się nazywało Jaha i Washi czy coś takiego. No 4 lata to trwało.
Mhm.
Sama tylko, znaczy ten uniwersytet tam wcześniej też mieli jakieś takie szkoły, coś do końca nie wiadomo, tak naprawdę nie wszystko zostało zbadane, ale wcześniej tam były jakieś szkoły, ale ten uniwersytet dla tej elity wyglądał w ten sposób, że w pierwszym roku uczono się arytmetyki, statystyki, geometrii, rachunkowości i tych węzełków. Nie, nie, sorry.
Mhm.
Czekaj, węzełków.
Węzełki na czwartym roku dopiero.
Nie, nie, już nie, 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 nie. Uczyli się języka, sorry. Tak, dokładnie. Na czwartym roku węzełki, masz rację.
<laughs>
Potem, dokładnie, dokładnie tak jak powiedziałeś. To było na pierwszym roku i na pierwszym roku jakby pierwszy mistrz. Potem drugi mistrz, drugi nauczyciel uczył religii, tam wszystko o tych bogach, ceremoniach i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Jakiś chłakat, no nie chciałem, nie wiem, co to jest. W trzecim roku jak zarządzać państwem, jakie są prawa, jak posłuszeństwo wobec praw no i tym całym Inka i jakie są kary. Na czwartym roku właśnie te kipus, czyli te węzełki i poezja.
Mhm.
No oczywiście
Mhm.
podczas wszystkich 4 lat jest dyscyplina, samo panowanie nad samym sobą, panowanie nad bólem, nad strachem, bo na przykład jeżeli ktoś okazywał strach, to w ogóle wypadł.
Mhm.
To takiego nie potrzeba. To było chyba najgorsze tam, co można było, mogło się przytrafić.
No, wada.
Tak, jak ktoś się bał, jak był tchórzem, to nie mógł być Inka. To znaczy, że nie był synem słońca. No i pod koniec tego uniwersytetu był egzamin, który trwał miesiąc.
Mhm. Mhm. A każdy mógł w ogóle iść do tego uniwersytetu? Czy też jacyś wybrańcy tylko?
Nie, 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 wybrańcy.
Mhm.
Wybrańcy. Chociaż podejrzewam, że możliwe jest też, jeżeli ktoś był bardzo wybitny, to mógł tam przeskoczyć, no bo nie było to związane tylko i wyłącznie z krwią. Ale nie, myślę, że nie było to takie proste.
Mhm. No.
Potem co? Integracja, jak oni, no bo te państwo się dość rozwijało, oni tam zajęli dość spory obszar Ameryki Południowej.
Mhm.
W porównaniu do swoich No, do powiedzmy tam sąsiadów, to byli bardzo zaawansowani <clears throat> technologicznie i również wojennie, powiedzmy, zbrojeniowo, ale mimo wszystko zasada pierwsza była taka, żeby nie w ostateczności dopiero atakowali. Czyli najpierw powiedzmy chcieli zająć jakiś teren, przyłączyć jakiś lud czy jakieś tam plemię do siebie, no to tak, wysyłano dyplomatów, którzy tam z darami i pokazywano, jacy oni są hojni, jak będzie im dobrze, jeśli przyłączą się do Inka.
Mhm. Negocjacji.
No i tak próbowano powiedzmy w ten sposób trochę ich przekupić. Jeżeli się to udawało, no to cały ten szefu jakiegoś tam tego plemienia innego, on nadal był szefem. Oni pozwalano im tam rządzić, tylko narzucano jakieś tam reguły właśnie tej struktury tego państwa centralnego, czyli ten język, no i no każdy musiał się uczyć.
No.
To było bardzo ważne właśnie, żeby się uczyć. Tak jest, cały czas trzeba było się uczyć i wypracowywać, no, żeby było lepiej, powiedzmy. To cała nauka, to główny nacisk był właśnie na nauce. Jeżeli właśnie udało się ich przyłączyć, no to pierwsze co robiono, no to wprowadzano to wszystkie technologie takie rolnicze, bo oni byli bardzo zaawansowani, więc z reguły się ludziom też bardzo dobrze wiodło, no bo spichlerze, tarasy, nawożenie i tak dalej.
Mhm.
Więc od razu po kilku latach ludzie byli syci i w miarę zadowoleni. Jeżeli powiedzmy, no
A jaki oni mieli w tym interes? Że jakieś podatki sobie od nich brali, ściągali, tak?
tak, oczywiście, tak, no więcej ludzi najmieli, no bo każdy musiał tam, nie wiem, jakaś wioska musiała wysłać paru żołnierzy, no musieli, powiedzmy, nie wiem, z każdego hektara tam oddać jakąś część, dziesięcinę czy coś, także wiesz, to się im opłacało, nie?
Mhm. No. Mhm.
Do budowy dróg, także, no i siła robocza, no ogólnie dobrze, no a głównie, zwłaszcza to, że rolniczo byli tak zaawansowani i potrafili no, dużo wyprodukować. <coughs> A ponieważ ten obszar był dość duży, drogi mieli też dobre, więc mogli przerzucać, jeżeli w jednym miejscu było, powiedzmy, mniejsze były zbiory, czy jakiś tam, nie wiem, powódź, czy cokolwiek, no to przerzucali to z jednego do drugiego.
No.
A przechowywanie mieli też dość dobrze zaawansowane.
Mogli równać.
No także no z tego nawet kiedyś oglądałem taki na BBC o tych właśnie kanałach w Amazonii, bo to do dzisiaj nawet na Google Earth można znaleźć kanały.
Mhm.
Po prostu wiesz, na Amazonii takie proste są kanały. I to tak działało, że ta woda, ona w ciągu dnia się nagrzewała, a w nocy oddawała ciepło, więc nie było przymrozków.
Mhm.
No to jak oczyszczali te kanały, to też mieli bardzo dobry nawóz.
Mhm.
A rozmawiałem z takim architektem znowu, jeżeli są kanały, to nie ma komarów, no bo w kanałach woda płynie. Dopóki jeśli płynie woda, to nie ma tak insektów. Więc to nie są takie moczary.
Mhm.
Więc całkiem, całkiem nie głupie tam to było rozwiązanie.
No.
Zwłaszcza te tarasy, no to oni to nawadniali, więc wiesz, z góry na dół spływała woda.
I nawadniała im to, w kamieniu to było ryte jakoś.
Mhm.
Także całkiem, całkiem, no całkiem ciekawe. No podobno do dzisiaj nie mieli większą produktywność niż my, no to już o tym mówiłem. No dobra, no jeżeli, ale jeszcze wracając do tych poszerzania terenów, jeżeli powiedzmy ktoś się nie zgodził, no to wtedy atakowano go i byli bezwzględni i brutalni, żeby następnie po prostu przyłączali się,
Mhm. Godzili się, no.
tak, dokładnie, a z reguły wygrywali, bo byli jednak mimo wszystko dość zaawansowani technologicznie.
Mhm.
Plus do tego <coughs> logistycznie byli bardzo dobrze zaawansowani. No wiesz, dla wojska mieli dużo żarcia, bardzo dobre drogi, więc mogli pozbierać tych swoich żołnierzy, ruszyli dużą, dużą grupą i rozwalali ich tam.
Mhm.
Także najczęściej wygrywali. Bo napisane, żadna akcja militarna nie, powiedzmy, nie udała się z powodów logistycznych. Jeżeli się nie udała, to na pewno nie z powodów logistycznych.
Mhm.
No i na koniec książeczki koleś tam wysnuwa swoje takie teorie, których, no to tylko tak przytoczę. Czego powinniśmy się nauczyć od Inków i podaję 7 takich tez zarządzania. Czyli po pierwsze, żeby aktywnie kształcić elitę. No, bo tak jak właśnie Inkowie, oni kształcili tą elitę, ale byli też bardzo tacy no, bezwzględni wręcz, powiedziałbym, z tymi egzaminami i to nie było tak łatwo.
No.
Potem ta integracja, to tak jak powiedzmy tutaj na poziomie państwowym, to też, że dajemy coś, ale też chcemy, bo te podbite czy tam włączone narody, one musiały się podporządkować.
Mhm.
Czyli no takie, nie wiem, tutaj politycznie poprawnie powiedzmy, że to, bo to jest powiedzmy z niemieckiego punktu widzenia, trochę czy niemieckojęzycznego, no to dobrze, mamy tutaj ludzi z, nie wiem, z Turcji czy skądś tam i oni sobie próbują swoje własne reguły
No. Mhm. Wprowadzać, nie? Zamiast się integrować.
no, wprowadzać, tak. Tak, znaczy powiedzmy prawo jest dla wszystkich takie same i bezwzględne, ale jeżeli jest, powiedzmy, jeżeli, nie wiem, czy muzułmanie mają, czy dzieci muzułman mają chodzić na basen, no to mają chodzić na basen i koniec, bo jest tak zarządzone i już.
No.
I wszyscy tak mają chodzić, nie?
No. Jak nie chcą, mogą zmienić sobie kraj.
Także
Po co przyjeżdżali, nie?
tak, no coś w tym stylu.
No, jak przyjeżdżają, to znaczy, że godzą się na warunki, jakie panują w danym państwie. Muszą się zintegrować. No, oczywista sprawa.
Tak, czyli coś takiego. No tak było właśnie, wiesz, tak powiedzmy pozwalamy, możecie sobie swoją kulturę i właśnie te swoje religie i tak dalej wierzyć i tak dalej, to właśnie Inkowie pozwalali, ale narzucali pewne struktury, czyli na przykład to, że muszą oddać tam część tych swoich zbiorów, że muszą, nie wiem, iść do wojska i tak dalej, nie?
Religię, no. Tak. Mhm.
Potem, co jest bardzo ważne, no to te <clears throat> Verteilung, czyli no to, że zabieramy jednym, dajemy drugim, nie?
No.
Jak to się nazywa po polsku?
Nie wiem, dysponowanie, rozdział, podział.
Nie rozproszenie. No, podział, tak, czyli taki uczciwy podział. Czyli mimo tego nawet, że jeżeli ta elita była o wiele bogatsza, o wiele lepiej się żyło, to mimo wszystko ten cały dobrobyt jest rozdzielany na wszystkich. Nie, że kumuluje się tylko w jednym miejscu, a reszta przymiera głodem.
Mhm.
No właśnie według badań takich archeologicznych, no to nikt nie umarł z głodu w kraju Inków.
Mhm.
Co w tym czasie w Europie to było standard, powiedziałbym.
No, no.
Więc to jest jakby bardzo ważne. No, w porównaniu takie trochę alegoria do dzisiejszej sytuacji, tak, taka, no właśnie porównanie do dzisiejszej sytuacji, gdzie menedżerowie zarabiają, nie wiem, krocie 200 razy tyle niż pracownik, wiesz, najniżej płacony w danej firmie.
Mhm. No. Nie było takich aż dysproporcji, nie?
Więc czegoś takiego nie było czegoś takiego. Większość zarabiała, znaczy zarabiała, miało, dobrze się żyło, powiedzmy.
Mhm. No.
Potem, jeśli jest to następna jego kolejna teza, to innowacja, że lud musi się zgodzić z tą innowacją. Nachhaltigkeit to jest coś takiego, sustainable po polsku, jak się mówi sustainable, czyli
Nie wiem, nie znam słowa.
no powiedzmy, że coś takiego, <coughs> że oni jak uprawiali te swoje pola, no to było to tak, że to w takim cyklu, że nie niszczyli tej ziemi, czyli było to takie trwałe.
Mhm. No, no, no.
Nie tak jak w tej chwili, nie? Że wiesz, że po prostu gospodarka rabunkowa, tak, i potem zostawiamy śmieci i jedziemy dalej, nie?
Wyzysk takim jest, no. Tak, tak.
Nie, oni właśnie dbali o to, żeby to było z każdym rokiem lepiej, nie?
No.
Czyli powiedzmy nawet ten nawóz ludzki zjedli, wyrzucili na pole i to cały czas tak rosło.
Mhm, mhm.
No i potem hierarchia ma być z pożytkiem dla całości.
Mhm.
Czyli hierarchia jest taka teza, że dobra jest, że zawsze była hierarchia, ale ona ma być z pożytkiem.
No. Mhm.
I siódma teza, czyli ci tacy zarządzający, czyli ta elita, jest dobra wtedy, kiedy przyjmuje odpowiedzialność za swoje czyny. No i to właściwie głównie to tyle tej książeczce.
Mhm.
Książeczka nie jest gruba, to jest coś, no, to jest mniej więcej coś takiego jak to jest.
No, to też taka bardzo cenna nauka, nie? Faktycznie teraz o tej odpowiedzialności. To takie jest mega na czasie, nie?
Tak.
No. Gdzie tutaj,
Tak. No to jak o Majach będę opowiadał, to tam będzie jeszcze bardziej, bo tam Majowie to już zupełnie mieli odpowiedzialność elity, bo oni za wszystko byli odpowiedzialni, ale to już na następny tydzień.
no, no,
No, także ciekawa,
no, w tej chwili tutaj nie
Hmm?
No a jeszcze nie powiedziałeś o tych nadużyciach, w jaki sposób przestrzegali się, czy tam no, ustrzegali się od nadużyć jakichś, jeśli żyli w takiej komunie, nie?
A no to głównie no to o to chodzi, że ten podział władzy, dwupodział władzy jest głównie we wszystkich tych, czyli kontrolują się, plus do tego kary.
No,
I tam się nie cackali z, jak ktoś.
no wiesz, ale taki właśnie władca powiedzmy tej wsi.
No.
Czekaj, czekaj chwilkę, czekaj, już chwila, sekunda.
Mhm.
No,
No, cześć.
kurczę, zastopowałeś?
No, nie, no bo to się nie da zastopować.
No,
Można tylko skończyć.
a,
Próbuję to potem jakoś wyciąć. Nie wiem, czy się uda.
no.
No trudno.
No, w każdym razie ten i jeszcze ten, no bo mógł zawsze się pojawić jakiś taki przedsiębiorczy władca, który chciał jednak sobie wykorzystać sytuację swoją, nie?
No,
I no, nie wiem, no, na pewno były jakieś tendencje, możliwości nadużyć, nie? W takiej komunie zazwyczaj jest, no generalnie na tym, no, taki komunizm i równość i sprawiedliwość jest piękna, ale no tak w naszych czasach teraz,
no co nie wiem, trudno mi powiedzieć. Znaczy, no, ale to nie ma takiego komunizmu, bo ty masz tą elitę, nie? Ty masz elitę, która jest, konkuruje między sobą, która konkuruje między sobą, jest podzielona, każde państwo, każde zawsze podwójnie, nie ma jednego władcy, który ma całkowitą władzę, tylko właśnie tak, taki podział.
no masz niby, no faktycznie. No,
Tam to, co o czym mówisz, nie było wiele na ten temat w tej książeczce, więc trudno mi odpowiedzieć.
no, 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 no. No też troszeczkę temu to było, nie?
Ale pytanie jest dobre.
I też, no, ileś tam.
No. No trwało to też tylko mimo wszystko 300 lat, no. Tak, 300 lat zanim Hiszpanie ich rozwalili tak naprawdę.
Mhm,
Ale akurat rozwalili ich jakby w kwiecie, no, w tym najwyższym poziomie rozwoju ichniejszego tam.
mhm.
No
No to też dziwna sprawa, nie? Że dali radę Hiszpanie im
tak, no bo oni nie byli tak zaawansowani wojennie, bo jednak mimo wszystko oni stawiali na dyplomację.
technologicznie. Aha.
Tak, no technologię mieli Hiszpanie. Po pierwsze Hiszpanie mieli technologię wyższą militarną, drugie podobno ci Inkowie byli tak pewni siebie, swojej wygrani, że No nie spodziewali się, wiesz, że Hiszpanie ich tam rozwalą.
Mhm.
No Hiszpanie, no bo głównie tak, Inkowie, no to z procy strzelali, a Hiszpanie już z karabinów, no.
No, no, no.
Więc <laughs> wiesz, to jest jakby jedna rzecz, no ale oni rozwijali się rolniczo, także Hiszpanie nie mieli, byli no do dzisiaj żeśmy nie osiągnęli podobno ich poziomu rolnictwa, więc wiesz, to był tak jakby, tak, czyli to jest w tą stronę poszli.
Rolniczego. Mhm. No. Inne kierunki kompletnie. No.
Tak, tak. No właśnie ta specjalizacja tych gatunków, no 3500 gatunków samych tylko kartofli.
Mhm.
Plus do tego też podobno gdzieś, ale to już nie w tej książce, ale też kilka tysięcy różnych rodzajów kukurydzy, do tego quinoa i tak dalej, więc taka duża bardzo specjalizacja, no i duża wiedza przekazywana właśnie tam tym mistrzom, no i oni się cały czas uczyli, kształcili i ta medycyna, no trepanacje czaszki w tamtych czasach, to wiesz, Hiszpanie to daleko za tym.
Mhm. No też siekierką, mieczem mogli robić trepanację.
No <laughs> to tak, tylko przeżywalność była trochę inna.
No słaba musiała być.
No, tam konkwista też, wiemy, robiła swoje eksperymenty, ale
Mhm.
no to mniej więcej tyle. Dobrze, to powiedzmy kończymy na razie, możemy sobie potem jeszcze pogadać. To dziękuję bardzo.
Tak.
Jak się podobało, to łapa w górę.
Dziękuję bardzo również.
No, dziękujemy. No i dziękujemy za komentarze.
Dziękujemy.
Na razie. No, to papa.
Na razie.